Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na wojowniku, no bo spróbujemy sobie zbliżyć się do kolejnego poziomu czterysta dwudziestego czwartego. No i też chcemy cały czas podtrzymać naszą serię, piękną serię codziennych odcinków. Mam nadzieję, że ta seria wam przypadła dosyć mocno do gustu. No i ostatnio jestem w dobrym momencie, no bo te sumy, suby nam rosną, oczywiście z dnia na dzień jest nas coraz więcej, no i też wyświetlenia idą w górę, więc bardzo jestem z tego szczęś-, faktu szczęśliwy. No ale zaczynamy już tutaj działać na tym wojowniku, no bo jest dość późno, a my musimy tutaj zrobić jeszcze arenki, musimy zrobić tutaj jeszcze pupile, e, więc zaczniemy może od areny. No i mamy dość mocnych przeciwników, ale tego Demon Huntera powinniśmy sklepać. Dokładnie tak. I zostały nam jeszcze dwie areny. Może na tym odcinku uda nam się zrobić wszystkie. Kto to wie, gdy musielibyśmy tak naprawdę je wszystkie wygrać, no a to nie będzie zbyt proste. No ale będziemy próbować. Okej, więc to mamy arenkę z głowy. Możemy iść do doktorka B W, żeby sobie zakręcić kółkiem. Oczywiście, co byśmy chcieli dostać? No tutaj expik, złoto, grzybki, ewentualnie jedzonko i tajemnicze odłamki. I będziemy naprawdę zadowoleni. Niestety ostatnio telewizorki nie chcą lecieć. No i też nawet jak polecą, to nie dodaje szczęśliwych monet. Jest jakiś błąd. No mam nadzieję, że go dość szybko naprawią i będziemy mogli sobie znów troszkę pooglądać reklamek, żeby nafarmić tych szczęśliwych monet. Yy, więc dobra, lecimy. dwadzieścia kręceń. Dusze, no czyli najgorzej. Jakaś broń, to pewnie pójdzie do rozmontowania. Yy, co dalej? Następny złomik. Yy, no i już mamy plecak pełny. Więc co my tu mamy? Plus trzydzieści osiem, wytrzymałość, nie, słabe, słabe. Mamy coś takiego, co daje nam dużo kryształu? Nie, niestety nie. Obrażenia od zimna. Możemy to rozmontować. To też rozmontujmy, bo nawet dwóch i pół miliona nie daje, więc lecimy. Trzy grzybki, jest y, truskawka. Są znowu grzybki, czyli sześć, jest, są dziewięć. Exp, jest złoto. Niestety drewno, dusze, expik, cytryna, pasek, Dusze, exp. No niestety znowu drewno, odłamki, ale jest dobra gold. Dobra, jest spoko, że jest gold. No i exp na koniec, więc dobra. Nie jest najgorzej. Tutaj ten pasek oczywiście do rozmontowania. No i musimy poszukać czegoś do kibelka. Możemy wrzucić sobie na pewno tą klatę. No i pewnie jesteście zainteresowani, no bo pytałem was na poprzednim odcinku z wojownika, czy kupić sobie tą, ten hełm epicki, który nam wyleciał w zbrojowni. No i był komentarz, żeby kupić, no więc go kupiłem, mamy go tutaj odłożonego na barbarze. No i następny event sterylnych sedesów, on prawdopodobnie nam się przysłuży do tego, żeby sobie go wrzucić. Dobra, więc to możemy na pewno już teraz dzisiaj wrzucić do toaletki. Nawet fajna ta zbrojka wygląda. Plus trzydzieści siedem. No to na razie jeszcze nie wymieniamy. Możemy sobie spokojnie to rozmontować. Nadal drewna mamy pod dostatkiem w ekwipunku i wolałbym, żeby dzisiaj to drewno nam jakoś mocno nie leciało. dwieście dwadzieścia trzy staty z D K O teraz tak sobie ciśniemy w siłkę. No i mam nadzieję, że dzisiaj dość mocno zbliżymy się do tej siłki dziesięć tysięcy siłki w podstawie. Więc nie przedłużając, jeszcze sobie wejdźmy w pupile, nakarmmy sobie Dona trzy razy, nakarmmy sobie Maguta jeden raz, nakarmmy sobie naszego krapiera kochanego trzy razy i też już się nie możemy doczekać, kiedy będzie te dziewięć karmień, bo krapier tutaj spuchnie maksymalnie. Następnie ryboga na poziom dziewiętnasty, no i nasz głębionek poziom sto dziewięćdziesiąty pierwszy. Brakuje nam ilu? Pięciu śliwek, żeby go dobić do dwusetki. A jutro jest dzień wody, więc może coś tam nam wpadnie. Yy, teraz mamy przeciwnika Guli, dziewiętnaście petów w ogniu, czyli czegoś musiał, coś musiał przegapić. Tylko ciekawe co, pewnie ogniolota. Ale to by było też dziwne. Yy, czterysta dwudziesty czwarty poziom, więc ma wyższy poziom od nas. Karmień ma trochę mniej, więc może pójdźmy dziewiętnaście P, więc tak naprawdę możemy go zaatakować wszystkim. Oprócz wodą. Więc pójdźmy tym naj-, naszym najsłabszym światłem. Tutaj ma Chompa sto. Yy, jest ogniolot, więc czego on tu nie ma? Ryboga, Rokitka. Rokitka nie ma, okej. Nie ma Rokitka, czyli w Sylwestra po prostu mu się zapomniało, albo w Nowy Rok złapać peciora i będzie musiał sobie na niego jeszcze trochę poczekać. Małki stuwa.
Pirodliszka sto osiemdziesiąt trzy na naszego Maguta sto osiemdziesiąt cztery. To może być ciekawe. Yy, więc zobaczmy to sobie. Tutaj magia uników kontra nasze bloki. No to na pewno według mnie Pirodliszka to powinna ugrać. A tu proszę, niespodzianka. Ryboga sto pięćdziesiąt, więc też raczej powinniśmy dać radę bez problemu to udźwignąć. I tam pewnie już dwusetki. Dokładnie tak, Jęzownik z dwieście. Prawie zginął od Paladona. To ciekawe, naszego Heraldona nie zbije. No i Rozpirek powinien dostać ze dwa krytyki i to powinno być easy. No jeszcze jeden krytyk. No było dosyć blisko, ale dwadzieścia osiem milio-, milionów jednoróg powinien sobie na spokojnie zdjąć. Dokładnie tak, jest kolejna truskawka, którą dajemy od razu dla rybogi. I tutaj akurat jest pięknie Rosiens osiemset piętnaście, y, łączny poziom, więc na pewno to jest nasz przeciwnik na wodę, ale to za trzynaście minut. Więc dobra, tutaj jaką mamy misję dnia dzisiaj? Wypić trzy piwka w karczmie, więc bez problemu. To lecimy od razu tutaj załatwiać nasze sprawy. Oczywiście lecimy pod goldzika, mm, bo ten event nas wymusza nas, na, na nas to. O, jest śliwka, więc spoko, więc będzie nam troszkę mniej brakować na jutro do karmienia. No i będziemy już powoli odkładać sobie te śliwki. Już dla żółwia. Wątpię, żebyśmy, żeby nam się udało tyle śliwek odłożyć, ile jabłek w przeciągu tego czasu. No ale będziemy się starać. Tutaj kamyczek nam wpada. Niestety tego kamyczka też już raczej nie potrzebujemy, no bo e, możemy jeszcze tego kamyczka troszkę sobie na, nafarmić, żeby mieć maksa. Więc tutaj akurat jeśli będzie kamień, to spoko. Wolałbym tylko nie dostać yy, drewna. Tutaj nam wypadła jeszcze truskawka, więc też fajnie. Już dzisiaj ryboga jest nakarmiona, jeszcze może coś dostanie na jutro. Tutaj oczywiście ten hełmik jest do rozmontowania. No i tu lecimy już naprawdę, mam nadzieję, ciekawe misje. Jest jeżyna, tutaj czerwona, ale niestety długa, więc opluwamy. Lecimy dalej, dwójki za dziewięć. No i wiecie co, no tutaj patrząc na tę misję, <laughs> że to mi daje tak naprawdę bardzo mało expa, tu jest dziesiątka za dziesięć milionów, to tym razem pójdę w expa. No takiej misji nie mogę opluć. No i tu weźmiemy sobie po prostu to i resztę już pewnie będziemy lecieć na golda, ale słaba misja. Tragedia. Takiej misji to nawet w zwykły dzień nie dostaję.
A tu proszę. Event Expa Golda, misja tragiczna. Jest kolejna śliwka. Tutaj możemy machnąć. To niestety drewno, więc wyrzucimy. Drewna u nas pod dostatkiem. I lecimy dalej. Jest kamyczek. Z kamyczka akurat będę zadowolony. Tutaj dwa za dwanaście. No i tu jest kolejna piękna misja, którą na pewno też nie opluję, bo jest dziesięć za jedenaście milionów expa. No to na pewno nie wolno takich misji opluwać. Jest kolejna misja z kamieniem. Dobra, zaraz będziemy po pierwszym pasku. Czerwona, ale nie wiem na co. Tak naprawdę chyba na golda. Dobrze, że trafiła się tutaj jakaś dwójka. O, do kociołka, spoko. Możemy wrzucić jak najbardziej amulecik. Tutaj jakiś item do rozmontowania, ale już nie mamy rozmontowań. Więc musimy sobie to jakoś tutaj odłożyć i pamiętać o tym, że to jest na pewno dla nas na rozmontowanko na jutro. Tutaj weźmy sobie może tą dwójkę. Znowu drewno. No niestety, wyrzućmy, może ktoś tam sobie je przygarnie. Tutaj weźmy sobie tą misję. Zaraz będziemy mieć w ogóle kolejną arenkę, więc trzeba będzie się do niej przygotować. No tutaj same dziesiątki, to bierzemy oczywiście taką z najlepszym expem. I naprawdę był bardzo dobry ten exp, bo chyba dziesięć milionów. Jak tak na szybko dobrze spojrzałem, no tu na pewno weźmiemy to i jeszcze sprzedamy sobie ten, ten item. Problemy z połączeniem, chyba już sprzedałem go, że to tak wyskoczyło. Mm, dobra, no to kogo teraz zaatakujemy? No znowu może tego Demon Huntera, może się znowu nie wkurzy, jest dobra, więc została nam jedna walka. Ale ta będzie już na pewno dużo cięższa niż ostatnie dwie. I tutaj bierzemy oczywiście to. I co my tu teraz zrobimy, bo jesteśmy pełni, więc pozbądźmy się może tego pierścionka, bo tutaj nie możemy chyba nic wrzucić. Możemy, więc wrzućmy sobie tą klatę jeszcze na nas i mamy dwa miejsca, więc nie jest najgorzej. No i wybieramy następne piwko. Zaraz też weźmiemy sobie, odbierzemy misję dzienną. I tutaj pytanie, czy wziąć tą, czy tą? No na pewno wezmę tą siódemkę, bo też ma dobrego expa. Yy, tutaj weźmie tą dwójkę. Jest kamień i jeszcze grzybek, więc spoko. Co by tu wziąć? Tu może weźmiemy to. Zwiększamy szanse na jakieś jedzonko. Czerwona na expa. siedem za dwanaście milionów biorę. Jak najbardziej.
Tutaj może tą dwójeczkę. I jeżyna jeszcze wpadła. Odbieramy misję. Tu fajna piątka w miarę. Siódemki. Jest piątka. Jej śliwka. Oj, dzisiaj chyba dzień śliwek. Dzisiaj chyba dzień śliwek. Naprawdę te śliwki lecą jak szalone. Już chyba trzy dostałem z misji. Czego bym się naprawdę nie spodziewał. Jakiś pierścionek. Słaby, ale do rozmontowania będzie. Mam nadzieję. Więc lecimy dalej, że tutaj już nie będą nam jakieś itemy wypadać. Że sobie będę mógł podtrzymać kilka tych itemów, same dziesiątki, więc bierzemy najlepszym expikiem. I co? No same piątki. Kurde, trochę lipa. Zobaczymy, ile tego golda nam się uda dzisiaj uzbierać. No bo nie wygląda to na razie zbyt, zbyt obiecująco. Jakieś buty, ale na szczęście bez odłamków, więc możemy na szybko to sprzedać. dziesięć za dziesięć. No dobra, weźmy. Dzisiaj dość sporo fajnych misji pod expa leci. Eee, <laughs> pięć za pięć, nie no, weźmy to z goldem. Dzisiaj naprawdę bardzo fajnie lecą misje z expem, więc ciężko nimi pogardzić. Możecie w sumie dać znać, co by wy, wy byście tutaj zrobili na moim miejscu. No kolejna piękna misja. dziesięć za jedenaście. No i weźmy ją. I dała nam jeszcze jeżynę. No więc jest naprawdę szok. Szok w trampkach, że takie misje dzisiaj nam daje. Chyba ch- bardzo chcę tutaj, mm, wbi- żebyśmy wbili dzisiaj poziom. Ale to musiałbym dużo wcześniej wszystkie misje brać pod expa dzisiaj, żebyśmy ten poziom tutaj u- udźwignęli. Tym bardziej, że już praktycznie jesteśmy po tym, w sumie po tych nietoperzach w tornadzie. Został nam chyba tylko jeden ten nietoperz nieszczęsny. Więc jeśli byśmy go pokonali, to przeszlibyśmy ten, tą plagę nietoperzy. No i może to tornadko też by nam się troszkę odblokowało. Może by było troszkę łatwiej. Tutaj weźmy sobie tą misję, która daje nam cytrynę, więc też fajnie, bo Magut akurat dzisiaj dosyć głodny. siedem śliwek. Czyli brakuje nam tak naprawdę ilu? Jednej. Nie, jednej, dwóch. Przepraszam. Coś mi się pomerdało w obliczeniach, więc dwóch śliwek nam jeszcze brakuje. Ale dwie śliwki myślę, że jutro bez problemu. No tutaj kolejna misja dziesięć za jedenaście. No weźmy, weźmy, no.
Tutaj dwójka za cztery miliony, czy piątka za trzynaście? No piątkę za trzynaście wejdźmy. No i jesteśmy na dziewiątym piwku. No dzisiaj dość mało tego golda. Nie wiem, czy dobijemy nawet do miliarda dzisiaj. Będzie <laughs> ciężko. Mam nadzieję, że może coś hazardzista sypnie. Same siódemki. W sumie dobrze. A nie, bo to nie przedostatnie piwko. Więc szkoda, że to nie, nie ustawia nam dobrej misji na koniec. Weźmy sobie tą dwójkę. No i lecimy do tych dwóch ostatnich najważniejszych piwek. Dziesiątka, piątka, dwójka. Jak najbardziej dwójeczka. Tutaj co? Jakaś klata, którą możemy od razu opędzlować do sprzedania. Piątka, piątka. No to weźmiemy tą piątkę. Kolejne piąteczki. Jest dziesiąteczka za jedenaście. Ale wiecie co? Ja tu puszczę chyba tą siódemkę. Albo nie, wezmę, weźmy, nie wiem, kurde. Nie no, weźmy tą siódemkę, ustawmy sobie dobrą dwu i pół minutówkę. Potrzebujemy tak naprawdę dwu i pół minutówkę za siedem milionów. Bo golda i tak będziemy mieć lepszego. Jest. O, jest, fajnie. Bardzo fajnie opłacało się. Jak najbardziej. I ostatnie piwko. Lecimy tutaj na pewno, tak? Piątka za szesnaście, czy za czternaście, za szesnaście. Z klepsyderką. No i co tu? No chyba spróbujemy. Zaryzykujemy. Ustawić sobie ostatnią fajną misję. trzy osiemset, no tu słabizna. Tutaj nam nie pykło, ale i tak było dużo lepiej. Tu ustawmy sobie warciochę. No dzisiaj miliarda golda nie ma, więc trochę szkoda. Wydajmy sobie to wszystko, co tu mamy. Żeby nas tak naprawdę nie kusiło, chociaż, chociaż, chociaż. Tutaj za dwie godziny, za trzy godziny tak naprawdę kończy nam się kopalnia złota na poziom dwudziesty, więc musimy dziesięć milionów zostawić, bo tutaj z niczego golda nie, nie zyskamy, więc tutaj musimy tego golda sobie zostawić, dziesięć baniek. Trzeba o tym pamiętać, bo nie chcemy sprzedawać itemów. Dobra, jest zostawione. Jak to wygląda? dziewięć, dziewięć, siedem, siedem, siedem.
No zbliżamy się, zbliżamy się coraz bardziej. E, możemy teraz przy okazji zaatakować sobie locha, czy może najpierw hazardzista? Może najpierw hazardzista, może da coś ciekawego, co nam jeszcze, co nas jeszcze wspomoże w tym, w tej walce. Jakieś klepsyderki. Tutaj na-, nadal przypominam, że nie mamy osiągnięcia z piąteczką. Może w końcu nam się uda. E, zwrot jest za dzisiejsze rzuty. Tutaj dwa miliony golda wpadło. O, cztery razy drew-, ten kamień. Proszę o piątą, proszę. Byłoby tak pięknie. Jest, dziękuję, bardzo dziękuję. Więc osiągnięcie nam wpada. I jeszcze sześćdziesiąt milionów kamienia, które też nam tutaj dużo pomoże, żeby wbić sobie maksa. No i super, osiągnięcie odblokowane. Jak to wygląda? Brakuje nam tylko szesnaście milionów, w sumie nawet niecałe kamienia, żeby mieć maks. Więc fantastycznie. Za trzy dni Akademia na poziomie dwudziestym i ruszamy już z kopalnią klejnotów. Więc też fa-, fantastycznie. W sumie to za cztery dni. No ale może coś tam się skróci. Zobaczymy. I lecimy dalej już teraz na luziku. Tutaj z tym hazardzistą, no bo tak naprawdę już mamy wszystko, co chcieliśmy. Teraz cokolwiek nam nie da, będę zadowolony. Trzy odłamki, spoko. Lecimy dalej. Kolejne trzy odłamki, fantastycznie. Tutaj pójdźmy sobie może w złoto. No, nie udało się, trudno. Życie nie zawsze się wygrywa. Tutaj nic, tutaj może znowu odłamki. Też nie, niestety. O, goldzik? Czemu by nie? Dwa miliony zawsze na propsie. O, jedenaście milionów. Więc dostaliśmy darmową statystykę. Więc spoko. I ostatni rzut. A, przekornie, pójdźmy znowu w złoto. No i jest kolejne dwa milionki złota. Fantastico, elastico. Tu mamy naprawdę bardzo udany dzień, jeśli chodzi o hazardzistę. I akurat w tym momencie skończyła nam się, skończył nam się timer na walkę pupili, więc tak jak mówiłem, idealny przeciwnik na naszą wodę. Lecimy. Komp trzydzieści cztery, więc pewnie poszedł w Kogeniuta. <clears throat> Chociaż troszkę za mocno wykarmił tego czompa, wydaje mi się. No ale zobaczymy. No tak, Kogeniut stówka. Tego się można było tutaj spodziewać. Nasz dziubing tego Kogeniuta zje bez problemu. I co on tu ma dalej? Z Kogeniuta poszedł chyba w Smokiego, bo już ma dwusetkę. Yy, nasz szlauwąż to potyrał. Piroliszka jeden.
Więc poszedł z Kogeniuta Smokiego. No to ciekawe. E, tutaj Rokitek. dwieście na naszego Głębiona sto dziewięćdziesiąt jeden, e, który nasz nie poradził sobie tak zbytnio. Poseidon musi to wykierować. A, jęzownik jest słaby, dobra, spoko. Już myślałem, że to będzie dosyć ciężka walka, ale chyba damy radę bez problemu. O, aż Poseidon to skończył. A myślałem, że jeszcze sobie nasz hydrowiec coś powalczy. Kolejna truskawka na naszym koncie. Następna pozycja do góry. Dzisiaj chyba już nie możemy sobie nakarmić rybogi, no niestety nie. Coś tam się tu świeci w gildii. A, atakują nas, yy, więc przyjmijmy sobie obronę. Pupil gildyjny, <clears throat> o, sześciogłowa hydra, pięćdziesiąt osiem procent. Nawet fajnie ta szóstka yy, zmyka, że tak powiem. Yy, dopiero co pokonywaliśmy, pokonaliśmy yy, piątą, a tutaj już pięćdziesiąt osiem procent szóstej. Fajnie, fajnie, jak najbardziej fajnie. Mamy tą ostatnią walkę na arenie. Tylko kogo, kogo by tu zaatakować? Może spróbujemy tego berserka. Może nawet obejrzymy sobie tą walkę, zobaczymy, czy się bardzo będzie tutaj denerwował. Czy też nie. No, dostał trzy krytyki. Na razie zaczyna się dość mocno denerwować, ale my to blokujemy. No tutaj żadnego ciosu nie udało nam się zblokować, ale teraz powinno to już być easy. Bez problemu dajemy radę go pokonać. Bardzo fajnie. Kilka bloków takich naprawdę soczystych wpadło. Bez nich myślę, żeby było ciężko to wygrać. No i dobra, to mamy z głowy. Tu zakręciliśmy. Jak wygląda kalendarz? No za cztery dni będziemy mieć nowy poziom, więc do, za te cztery dni na pewno tutaj już będzie czterysta dwudziesty piąty. Jutro odłamki, jeszcze nieśmiertelka nam wpadnie i jeszcze dużo kamienia, więc tutaj będziemy mieli delikatny problem, jeśli chodzi o, o surowce, bo będziemy tak zapchani, że ustawa tego nawet nie przewiduje. No i dobra, zobaczmy, no bo tutaj ten monstrualny nietoperz jeszcze na nas czeka w tych lochach, w tym tornadzie i byłoby miło, żeby, gdybyśmy go pokonali. Tylko że on ma już osiemdziesiąt dziewięć tysięcy siły, prawie dziewięćdziesiąt tysięcy. No przydałyby nam się jakieś bloki. Krytyki spoko, że są, no ale jeszcze trochę bloków by się przydało. Na razie wygląda to dosyć obiecująco, bo już walimy krytyki po czterdzieści milionów. Teraz tylko nie dostać krytyka i mamy to. No i świetnie.
No i tak, skończyliśmy tym, w tym momencie drugą serię nietoperzy. Teraz już powinno pójść troszeczkę łatwiej. Myślę, że tak do dziewięćsetnego tornada damy sobie w miarę sprawnie szansę. Tylko znowu się zapchaliśmy, a tu mamy problem taki, że za dwie godzinki nam się wykopie klejnot. Więc tutaj musimy się czegoś pozbyć. Tylko co tu jest takie dosyć tanie? Tu mamy jakiś pasek za dwa miliony, więc wyrzućmy. A to drewno, jak już rozpoczniemy budowę kopalni klejnotów, no to na pewno sobie tu wrzucimy. I tym sposobem dodajemy jeszcze jedną siłkę do nas i mamy odłożone dziesięć baniek na tą kopalnię złota. Więc tu mamy to zrobione. Zobaczmy, czy coś jeszcze tu możemy zrobić. Zobaczmy tutaj może menadżera areny. No wiecie co, wydaje mi się, że sobie to zresetujemy. I może ja to zresetuję tutaj teraz, a po prostu po odcinku sobie to będę już ulepszał. E, więc tu mamy to zrobione. Chyba wszystkie pupile nakarmione, które możemy. W światełku niestety magut brakło jednego jedzonka, jednej cytryny, żeby go dzisiaj na maksa nakarmić, ale chyba nie jest tak najgorzej. Tak naprawdę nie jest z tymi pupilami tak źle. No te osoby z topki dość mocno nam z tymi karmieniami odskoczyły, no bo to czterdzieści pięćdziesiąt karmień więcej, no to jednak dosyć sporo. No i szkoda też w sumie, że ta cytryna dzisiaj nam nie wypadła, bo teraz jak tak patrzę, no to światełko jedyne nie ma tysiąca, a ta cytryna by nam dała ten tysiąc. No trochę szkoda. No ale trudno. Bywa i tak. Tutaj już chyba wszystko mamy zrobione. Tutaj jest to ogarnięte. W gabinecie magii nic nie było, w zbrojowni nic nie było. Wiedźma dzisiaj chce amulety. Na stojaku żadnego amuletu już nie mam. Więc tak naprawdę to by było tyle. Zobaczmy jeszcze tylko, czy nie potrzebujemy jakiegoś czaru. Barbar może, ale nie kupujemy dla ręka-, na rękawice czaru, no bo teraz i tak nie atakuje strefy mroku. Więc na spokojnie. Przyjdzie czas i na to, żeby kupić tutaj to. Także w tym odcinku to by było tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i na razie.